Cześć. Dzisiaj ciąg dalszy historii, więc posłuchajcie. Więzienie karno-śledcze numer 3. Więzienie zbudowano w 1944 roku na terenie koszar 36. Pułku Piechoty Legii Akademickiej. Zbudowanych za carskiej Rosji. Pod koniec 1944 roku adaptowane przez NKWD jako więzienie karno-śledcze numer 3, zwane Toledo. Po II wojnie światowej było więzieniem NKWD, a później UB. Toledo miało 3-metrowy mur z drutem kolczastym i potłuczonym szkłem. Potłuczone szkło oczywiście było na samej górze, ostrym do góry. I wieżami wartowniczymi z reflektorami.
Od 1951 roku cele śmierci znajdowały się na pierwszym piętrze. Po 1956 roku Toledo zmieniono na zakład karny dla kobiet. W 1975 roku zakład przeniesiono na ulicę Chłopickiego na Grochowie. Obecnie jest to miejsce pamięci, które stoi na oryginalnych fundamentach. Na terenie obecnie się mieści osiedle. To tyle w tym materiale. Do następnego.